Każdy ma przypisaną swoją
W Uniejowie weekend obfitował w mikołajkowe imprezy. Najważniejsze było spotkanie dziećmi z Mikołajami, którzy w tym razem przyjechali pod uniejowskie termy na motocyklach.
Halo, witam wszystkich dzieci!
Mikołaje z klubu motocyklowego w Wilamowie byli entuzjastycznie witani przez dzieci z przedszkoli, szkół podstawowych oraz podopiecznych ośrodków opiekuńczo-wychowawczych z terenu gminy Uniejów.
Pierwszy raz widziałem Mikołaja na motorze.
Dlaczego Mikołaje wybrali właśnie takie pojazdy?
Dlatego, że ani śniegu, tu już Mikołaj był na saniach, był na bryczce, no i ostatecznie atrakcję dla dzieci żeśmy zrobili. Przyjechaliśmy motorami. No dziś taki jest sezon, już za mar- martwy, no i paru kolegów zebrałem, nie? Na to spotkanie z dziećmi. No, dzieci to nasza radość i trzeba im zawsze umilić ten czas. Ho, ho, ho! Czapkę ściągnąć.
Mikołaje rozdawali słodycze, a dzieci w mikołajowych czapkach mogły korzystać z kąpieli w uniejowskich basenach termalnych.
Choinka już od Adwentu jest taką tradycją, każdy o niej myśli, o Mikołaju. Myślę, że to, co dzisiaj tu się dzieje, tyle ludzi, ile jest, to taka dobra energia, bo tej dobrej energii nam e, potrzeba.
Boże Narodzenie to jednak niesie ze sobą samo w sobie przesłanie i miejmy nadzieję, że to przesłanie będzie towarzyszyło nie tylko do świąt i przez święta, ale przez cały czas, czyli najbardziej mówiące do ludzi, kochaj bliźniego swego jak siebie samego i miejmy nadzieję, że tak będzie.
Mam nadzieję, że wszyscy Mikołajowie ze zespołu szkół w Uniejowie, ze szkoły podstawowej w Wilamowie, szkoły podstawowej.
Uczestnicy uroczystości ubierali choinki i oglądali bożonarodzeniową szopkę oraz jej żywych aktorów, których poświęcił miejscowy proboszcz.
Tradycyjnie, jak co roku, przygotowaliśmy moc atrakcji i zapraszamy zarówno Urząd Miasta, jak i Termy Uniejów na weekend mikołajkowy do Uniejowa. Przygotowaliśmy między innymi strefę animacji dla dzieci, zniżki na basen.
Wydarzeniem była promocja czwartego tomu Biuletynu Uniejowskiego wydanego przez Wydział Nauk Geograficznych Uniwersytetu Łódzkiego dzięki staraniom Urzędu Miasta w Uniejowie. Przez cały weekend z Mikołajem trwał świąteczny kiermasz z artykułami bożonarodzeniowymi i tym wszystkim, co znakomicie nadawało się na prezenty pod choinkę.